Namiestnik w pustej świątyni. Oblicze Kościoła dzisiaj, świeżo po śmierci papieża Jana Pawła II, a wraz z nim wyzwanie dla wybranego wczoraj Benedykta XVI, zdaje się objawiać w zapowiedzi Jezusa: Oto świątynia wasza zostanie wam pusta. Mówię wam, nie zobaczycie mnie, aż powiecie: błogosławiony, który przybywa w imię Pańskie. Pierwsza rzeczywistość wyłaniająca się z tych słów to, że świątynia wasza opustoszeje. Jakub Wujek w swym przekładzie Biblii, po który rzadko kto dziś niestety sięga, używał słowa Kościół zamiast świątynia, mówiąc o przybytku na Syjonie. Tę zamianę warto sobie przypomnieć, aby nie odczytywać Mateuszowego passusu jedynie jako proroctwa związanego z Jerozolimą. Proroctwo jest aktualne tu i teraz, odnosi się do Kościoła, bo rozsiane po Europie starodawne katolickie świątynie są zamykane. Spośród 28 milionów niemieckich katolików jedynie 15% chodzi co niedzielę na mszę świętą. We Francji jest to 12%, w Holandii 10%, w Czechach tylko 8%. Na początku pontyfikatu Jana Pawła II prawie wszyscy, 95% katolickich rodziców we Francji chrzciło swoje dzieci. Dziś czyni tak tylko połowa. Najstarsza córa Kościoła była świadkiem ponad pół tysiąca kapłańskich święceń w ostatnim roku soboru. W minionym roku było ordynacji mniej niż 100. Gdzie się podziali wierni? Otóż odpowiedź brzmi: nigdzie. Jest to efekt zasadniczego przewartościowania w kulturze europejskiej ostatnich dekad. Tabuizacji poddano wiarę i religię. Zaś tematem wstydliwym przestała być seksualność człowieka. Pośrednio śmierć chrześcijaństwa potwierdził w jednym z noworocznych orędzi ówczesny prezydent Czech Václav Havel, mówiąc: chrześcijaństwo pozostawiło nam w spadku uniwersalną etykę. No właśnie, w spadku.
W odróżnieniu od Amerykanów, dla Europejczyków religia odgrywa ważną rolę w życiu tylko 21% z nich, w Niemczech jeszcze mniej, 14%. Tak wynika z opublikowanego w 2003 roku Europejskiego Badania Wartości. Nic dziwnego, że Kościół traci charakter masowy. Może się wydawać, że historia się powtarza, a kurcząca się wspólnota wiernych nie jest niczym nowym w dwutysiącletnich dziejach. Można się zaklinać, że ilość nie przechodzi w jakość. Na wschodzie 1000 lat temu przecież kościoły zamieniano na meczety. Kilka wieków później na zachodzie przekształcano w zbory. Wierni zmieniali afiliacje, czy też częściej to im zmieniano. Ale dalej gromadzili się w świątyni, w jej murach. Opuszczenie kościołów, zamknięcie na cztery spusty to jest zjawisko dotąd niespotykane. Druga rzeczywistość ukryta u ewangelisty Mateusza to, że świątynia zostanie wam pusta. Co ma znaczyć ten zaimek wam? Być może nieodczuwanie obecności pańskiej. Może tu właśnie mieści się przypadek Adolfa Hitlera, ministranta, który zgotował zagładę Żydom. Świątynia była dlań pusta. W poczet synów Kościoła katolickiego wliczają się obok Hitlera Goebbels, Eichmann czy dr Mengele, kluczowe postaci niemieckiego nazizmu, ideologii quasi-religijnej, która głosiła wyższość Aryjczyków nad innymi narodami. W ujęciu teologicznym sprawa jest jasna. Żydzi, naród wybrany, ma zostać zastąpiony nowym, blondwłosym narodem wybranym. Wyjątkowość Holokaustu nie polega na skali ludobójstwa, na tych 6 milionach ofiar. Są bowiem w dziejach świata również inne wytrzebione narody. Eksterminacja Żydów jako próba przekreślenia, zniweczenia zamiaru Bożego, właśnie z perspektywy religijnej jest rzeczą bez precedensu. Kościół katolicki w Niemczech nie ma łatwej historii. Tu nawet nie chodzi o bierność wobec nazizmu, ale o zapadające w pamięć zdjęcia biskupów z wyciągniętą prawicą w pozdrowieniu Heil Hitler. Zagłada Żydów wciąż nie została w Kościele wystarczająco przemyślana. Nie żeby to było łatwe, wręcz odwrotnie. Skoro o zagładzie nic Biblia nie mówi. Mojżesz z pomocą Bożą wybawił Żydów z Egiptu, a Estera zbawiła Żydów od unicestwienia przez niecnego Hamana. Porównać tego z zagładą się nie da.
Przecież ocalone resztki narodu nie miały żydowskiego wybawiciela. Każdy sam jeden ocalał, będąc przekonanym, że jest ostatnim Żydem na tym świecie. Ewangelista Mateusz zaraz w następnym wersie wyjawia, co począć należy z pustą świątynią. Przytacza słowa Jezusa, że wspólnota wiernych ma zawołać: witaj, zapraszamy, bo takie jest znaczenie używanego również w dzisiejszej hebrajszczyźnie wyrażenia Bruchim Habaim, błogosławiony, który przybywa w imię Pańskie. W łacińskiej jej wersji brzmi ono Benedictus qui venit in nomine Domini. Kościół ma przywołać Jezusa. Kościół głosem kardynałów zawołał na konklawę Benedictus. Józef Ratzinger, od teraz papież Benedykt XVI, był świadkiem zaniku ludowego katolicyzmu w jego rodzinnej Bawarii, a za młodu wcielony do Wehrmachtu znalazł się niebezpiecznie blisko zagłady Żydów. Może dlatego właśnie do pustej świątyni wchodzi namiestnik powołany z Niemiec. Może on jest właściwy, by oczyścić Kościół, bo jakże witać i zapraszać, gdy w świątyni brud.